Witam wszystkich, z tej strony Tropiciel. KSW 68 zbliża się do nas wielkimi krokami, więc pora, aby wytypować sobie tę galę. Wy swoje typy również możecie wpisać w komentarzu pod tym filmem, chętnie się z nimi zapoznam, a ja oczywiście teraz przedstawię swoich faworytów. Tak więc walka numer 1 to walka, która może jakoś mega nie elektryzuje, ale jest naprawdę tym, o co walczyliśmy, czyli starciem mega poprawnym rankingowo. Zarówno Marcin Trzciński, jak i Adam Tomasik po swoich przegranych debiutach nie idą w odstawkę, tylko dostają kolejną szansę i za to brawa. Marcin na pewno w swojej pierwszej walce pokazał trochę więcej od Adama, ale ma od niego mniejsze doświadczenie, ten rekord to też jest tylko jedno zwycięstwo i jedna porażka, no a w KSW z takim rekordem ciężko będzie zdziałać coś więcej. Oczywiście mówi się, że te rekordy nie walczą, ale ten rekord to też jednak doświadczenie, tak? A jak widać, tego doświadczenia Marcin za dużo nie ma, natomiast umiejętności myślę, że panowie mają bardzo zbliżone, dlatego mimo różnicy tego rekordu doświadczenia, sama walka może być naprawdę bardzo ciekawa. Natomiast bardziej skłaniam się w stronę Tomasika. Myślę, że będzie chciał sprawić, abyśmy szybko o tej jego ostatniej porażce zapomnieli, dlatego pójdzie tutaj ostro do przodu i spodziewam się na pewno obaleń, kulanek, fajnej takiej zaciętej walki, ale przede wszystkim myślę, że powinniśmy się tutaj spodziewać poddania. Poddania w drugiej rundzie na korzyść Adama Tomasika. Drugie starcie, kategoria piórkowa. Przed własną publicznością wystąpi Piotr Kacprzak. Ciekaw jestem, czy został z Babilonu wypożyczony na jedną walkę, tak jak to było w przypadku Wojtka Janusza, czy może będzie trzecim po Rutkowskim i Śmiałowskim zawodnikiem kategorii piórkowej, który te szeregi Federacji KSW będzie zasilał już na stałe. Myślę, że w jego przypadku fajnie by było, gdyby jednak ten pas Babilonu zawisł na jego biodrach, chociaż myślę, że tą ostatnią wygraną z Gutowskim udowodnił, że te najmocniejsze walki może wygrywać, więc na KSW pewnie jest już gotowy. I teraz kolejny ciekawy test przed tym zawodnikiem, bo powalczy z postacią, która brała udział w tym brazylijskim Ultimate Fighterze, więc to też fajnie z taką postacią się zmierzyć, tym bardziej kiedy jesteś dopiero na początku swojej kariery. I tutaj właśnie ten rywal jest też dosyć ciekawy, bo fajnie bijący się w stójce też nie unika prób poddań, kiedy rywal go obali. Może nie jest w tym jakiś mega perfekcyjny, ale na pewno odnajduje się w każdej płaszczyźnie, choć najłatwiej pewnie właśnie walczyć z nim w parterze.
Oczywiście nie przegrał jeszcze przez poddanie, ale myślę, że to zmieni się już niebawem. Myślę, że po prostu Brazylijczyk trochę nie doceni Polaka, bo mocniejsze walki, jakby nie patrzeć, ma już za sobą, a tutaj naprawdę Kacprzak zrobił mega progres i to taki, który myślę nieraz nas zaskoczy, więc ja tutaj stawiam na poddanie w drugiej rundzie i oczywiście zwycięzcą będzie Piotr Kacprzak. Trzecie starcie, kategoria półciężka. Brawa dla KSW za zwerbowanie Kijańczuka, po pierwsze dlatego, że jest to efektownie walczący zawodnik, po drugie kategoria półciężka potrzebuje nowych postaci, no i po trzecie jest to ciągle rozwijający się zawodnik, więc tak jak FEN przejęło Marcina Wójcika i pozwoliło mu się rozkręcić, to samo może zrobić KSW z Kijańczukiem, który no może kilka braków ma, ale ma też argument w łapie i mimo że kilka potknięć mu się przytrafiło, to jednak nadal dla samej kategorii, dla kibiców jest to niezwykle ważna postać, więc brawa dla KSW za zwerbowanie tego zawodnika. Tym bardziej pamiętajmy, że werbuje go po dwóch wygranych w MMA, też walczył na Genesis, więc KSW interesowało się nim już troszeczkę wcześniej. No i fajnie, że finalnie do tego KSW zawitał. Oczywiście rywala Rafał ma bardzo ciekawego, bo po serii szybkich wygranych, więc te zwycięstwa będą go niosły w tej walce, ale też jest to zawodnik ze skazą w postaci przegranej przez nokaut, więc gdzieś tego nokautu również będzie można tutaj szukać. Na pewno Rafał też troszeczkę stracił przez te swoje porażki. Ja nie mówię wizerunkowo, ale przede wszystkim myślę mentalnie go to troszeczkę zmieniło. I tutaj to jest właśnie ten minus. Mam nadzieję, że z walki na walkę będzie to odbudowywane, tylko już na tych nowych doświadczeniach. Wiadomo, że takie porażki, mocne walki są potrzebne, ale nie są od tego, aby zawodnika łamać, tylko pokazywać jego luki, które trzeba łatać. I jeśli wygrało się 7 walk przez 7 nokautów jednego roku, no to znaczy, że w tym chłopaku jest mega potencjał i myślę, że no nadchodzi ten najważniejszy test, którego no oblać nie można. Od kolejnej walki Rafał będzie musiał kontynuować tą serię wygranych. Musi walczyć teraz mądrze, ale przy tym wszystkim też bardzo efektownie. No i ten przyszły rywal to postać, z którą można dać efektowną wojenkę, można tutaj wygrać szybko przed czasem, ale można też bardzo szybko polec, więc tutaj zarówno Rafał, jak i Jan mają już serię porażek, mają też pasę wygranych, więc te doświadczenie jest zbliżone, choć Francuz walczy od 2012 roku, Rafał dopiero od 2018, więc tutaj No ta różnica może być w tym, że Rafał nadal jest jednak w tym wszystkim bardzo świeży, musi uczyć się na błędach, nie ma też za wiele czasu, aby nad nimi popracować, no bo ciągle są mu oferowane kolejne walki, więc myślę, że o te przepracowane błędy Jan może być bogatszy. A pamiętajmy, że na przykład Oumar Sy wchodząc do KSW bardzo zaskoczył, podobnie było z Saladinem, więc z tej Francji te perełki też potrafią nadjechać, ale wierzę, że Rafał jest zawodnikiem, którego talent nie zakończył się na fajnej serii wygranych, tylko jednak czeka go coś więcej. No i teraz stoi przed kolejną dużą szansą i myślę, że tym razem będzie w stanie ją po prostu wykorzystać. Bitka będzie na pewno, ale to właśnie od Rafała będzie zależeć, kto wyjdzie z niej zwycięsko, więc typuję jego wygraną przez nokaut w pierwszej rundzie. Tym bardziej, że rywal kiedyś już właśnie tego nokautu doznał, a Rafał no nie obawiał się bitki na gołe pięści, więc jeśli nie przeszarżuje, będzie czujny i będzie bił celnie, to myślę, że ten pojedynek wygra. Czwarta walka, kategoria średnia, tutaj Albert Odzimkowski versus Tommy Quinn. Z tego co wiem, tutaj rywal miał być początkowo inny, myślę, że wcześniejszy przeciwnik byłby mocniejszym rywalem i ciekawszym skalpem do zebrania, ale tutaj też mamy zawodnika, który walczył dla Cage Warriors, a nawet i dla Bellatora, gdzie udało mu się wygrać walkę przez nokaut, ale przegrał z Konradem Iwanowskim, zawodnikiem, który no kiedyś walczył na KSW 40, więc mniej więcej poziom Konrada znamy. Nie jest on wybitnie wysoki, więc mniej więcej jest to ten sam poziom, ale dwie ostatnie walki udało się Tomiemu wygrać przez nokaut. To sprawia, że na pewno Albert powinien się obawiać, bo ostatnio właśnie te mocne ciosy go zatrzymały, więc tym razem takiego błędu popełnić już nie można. Ale myślę, że z tym konkretnym rywalem, myślę, Odzimkowski będzie w stanie sobie poradzić. Przede wszystkim na tle tego zawodnika będzie okazja zrobić fajną walkę, więc może nawet dla samego Alberta jest to najlepsza opcja. No i typuję jego zwycięstwo poprzez decyzję. Piąte zestawienie, kategoria piórkowa, Patryk Kaczmarczyk versus Michał Domin. No myślę, że tutaj ogromnym faworytem jest Patryk. Powiedziałbym, że dla mnie jest największym faworytem tej gali. I myślę, że nie tylko jego rywal, ale i fakt, że ostatnią walkę przegrał, no będą tymi bodźcami, które sprawią, że będzie chciał pokazać się tutaj Patryk z jak najlepszej strony. I na pewno Domin to zawodnik, który ostatnio pokazał się super, ale Kaczmarczyk ma na swoim koncie dużo lepszych zawodników i wydaje mi się, że no nie będzie to długi pojedynek. Myślę, że maksymalnie potrwa do połowy drugiej rundy, a tam zostanie zakończony poddaniem, no i zwycięzcą będzie Patryk Kaczmarczyk. Jeśli walka pójdzie na decyzję, to będę mega zaskoczony, natomiast jeśli wygra Domin, no to chyba zjem własne buty.
Szósty pojedynek, waga ciężka, Michał Kita versus Ricardo Prasel. No tutaj myślę wszystko w rękach Masakry. Ricardo jest zawodnikiem, który dąży do walki w parterze, więc trzeba będzie unikać i jakby utrzymywać tę walkę w stójce, bo Prasel to też kawał chłopa i nie tylko ciężko będzie spod niego wstać, ale i samo przepychanie się z takim kolosem kosztuje masę energii, a ta powinna być wykorzystywana do walki w stójce, no bo tutaj Brazylijczyk jest zawodnikiem, którego da się znokautować. Oczywiście on doskonale potrafi się przed tymi ciosami bronić, też ma długie nogi, mocny prawy sierpowy, który też jest jakimś tam zagrożeniem, no ale jest zawodnikiem, którego na pewno da się trafić. Może nie każdy jest w stanie to zrobić, ale myślę, że Masakra jest tego typu zawodnikiem, który jest w stanie ten knockout wyczarować. No myślę, im więcej klinczu, im więcej prób obaleń, no tym większa szansa na to, że ten pojedynek dotrwa do decyzji, a wypunktować walkę z takim rywalem będzie ciężko, no bo będzie to kosztować też masę energii. A Masakra to zawodnik, który przede wszystkim bije bardzo ładnie, ciekawie, więc nie sprowadza się to do cepów i szczęśliwego ciosu, tylko jednak widać te umiejętności, lata treningów. Mało kto był w stanie w tych wymianach z Masakrą się równać, zazwyczaj decydowało szczęście, więc na to szczególnie Michał musi być wyczulony, bo jeśli tego zwycięstwa nie wypracuje od początku do końca, no to szczęście mu raczej nie dopisze, więc trzeba będzie być bardzo skupionym na robocie, nie zapędzać się w rozbijaniu rywala, bo już kilka razy jakby było to dla Masakry zgubne, tylko właśnie szukać tych momentów, kiedy rywal będzie najbardziej odsłonięty, ale oczywiście też nie można oddawać mu pola do popisu. No powiem szczerze, sam jestem ciekawy, co tutaj Masakra nam zaprezentuje. Na pewno jego ostatni rywale, ci najwyżsi, byli tymi, którzy jakby byli taką potrzebną lekcją, z której właśnie teraz można wyciągnąć odpowiednie wnioski i która może właśnie ta lekcja teraz zaprocentować, no i sprawić, że Michał będzie swoją najlepszą wersją tego wieczoru. No i co tu dużo mówić, spodziewam się dobrej walki i jednak zwycięstwa Masakry. Myślę, że przed czasem w pierwszej rundzie przez knockout czy przez TKO, ale mam też takie poczucie, że jeden błąd Michała może tutaj wiele zmienić. Przed Praselem otwierają się ciekawe drzwi w jego karierze, może właśnie te właściwe, może te, w które będzie w stanie wjechać z buta, wyłamując zamek, więc Prasela bym nie lekceważył, ale na pewno nie można pozwolić mu poczuć się w klatce swobodnie, bo jego gra jest grą bardzo niewygodną, no i taką, która może wielu zawodnikom tej kategorii sprawić trudności, a nawet porażkę.
Numer 7, kategoria średnia, no i starcie, którego tutaj bym się nie spodziewał, a starcie, które jest chyba tym najciekawszym. Damian Janikowski stanie przed szansą pokonania byłego mistrza Federacji Armia Fight Night Tomka Jakubca. Jest to dobra walka też dla Tomka, który wraca po iluś kontuzjach, po porażce z Grzebykiem, a teraz no będzie miał okazję wrócić i wygrać z bardzo głośną postacią kategorii średniej, więc jest w stanie wrócić szybko do tego miejsca, w którym był, kiedy dołączył do KSW. Oczywiście omijały go też ciekawe walki, bo miał powalczyć z Iliczem, który pokonał Janikowskiego, miała być walka z Marcinem Krakowiakiem, więc były to walki w moim odczuciu jednak z mocniejszymi rywalami, ale wiadomo, że tutaj ten pojedynek medialnie daje najwięcej, jest też ciekawy skalp do zebrania, ale przede wszystkim no dla Damiana powalczenie z taką postacią to fajna sprawa, możliwość też pójścia w górę i naprawdę tutaj też nie mam takiego wrażenia, że Damian nie będzie w stanie sobie poradzić, czy będzie to dla kogoś super łatwa walka. Wręcz myślę, że jest to chyba najlepsze możliwe starcie dla Damiana, też ciekawe właśnie wyzwanie, ale totalnie nie wiem, czego po tej walce możemy się spodziewać. Zarówno forma Jakubca, jak i Janikowskiego to jedna wielka zagadka. Tomka oczywiście trochę nie było, a ostatnio no nie pokazał się najlepiej. Damian znów co walkę pokazuje się inaczej. Raz można go pochwalić za dobry występ i zwycięstwo przed czasem. Znów innym razem można go pochwalić za może nieciekawą walkę, ale walkę wygraną przez decyzję. Kolejny raz znów można go pochwalić tylko za to, że wytrwał te 15 minut z Pawlakiem, więc na pewno Damian idzie w górę, ale sposób, w jaki budowana jest jego kariera, sposób, w jaki w tych walkach się pokazuje, jest bardzo dziwny i bardzo nierówny, tak? I teoretycznie może już walczyć z każdym, ale pytanie, czy będzie w stanie z każdym wygrać. Ta walka na pewno na to pytanie nam odpowie. No i przede wszystkim jestem ciekaw, co panowie tutaj pokażą, bo to jest ta chwila, gdzie muszą nam coś udowodnić. Jeśli muszę już typować, to postawię na Damiana Janikowskiego przez decyzję, dlatego że przede wszystkim jest czynnym zawodnikiem. W momencie tej przerwy Jakubca Janikowski zrobił ten największy progres, który mogliśmy zaobserwować. Może Jakubiec zrobił jeszcze większy, tego nie wiemy, bo nie miał okazji tego pokazać, więc tak jak mówię, ta walka wszystko nam pokaże, ale stawiam na Damiana. Ósmy pojedynek, tutaj KSW planowało ponowne zestawienie Pietrzaka z Musajewem. Dla wielu był to pojedynek wyczekiwany, natomiast ja nie byłem fanem tego szybkiego rewanżu przede wszystkim. No ja uważam, że rewanże po tych bliskich walkach To takie nie za ciekawe, bardziej rewanż do mnie przemawia w momencie, kiedy na przykład dany zawodnik prowadził walkę, był bliski jej skończenia, ale nadział się na cios rywala i walkę przegrał. Wtedy uważam, że ten rewanż jest ciekawy, bo ktoś tę walkę dominował, tylko zabrakło tej kropeczki nad i i wtedy rewanż jest potrzebny. Też myślę, jest potrzebny w momencie, kiedy na przykład walka kończy się przez rozcięcie, na początku walki, kiedy też nie do końca było widać, kto tę walkę wygrywał. W tym konkretnym przypadku walka Pietrzaka z Musajewem była równa, ale w moim odczuciu no nie była za bardzo porywająca. Więc no chciałem przynajmniej Pietrzaka zobaczyć z innym rywalem, no i cieszę się, że tak się finalnie stało. KSW nie szukało kogoś nowego, to też fajnie, że uderzyli jednak po tą najciekawszą postać w tym momencie, no bo po Tomka Romanowskiego, który wypadł z ostatniej swojej walki, ale jest po dobrej, mocnej wygranej, więc dla Pietrzaka nie jest to krok w tył, nie jest to walka, nie wiem, na przetarcie, a walka z równie mocnym zawodnikiem, który przecież nie tak dawno walczył z Patrykiem Kinclem w walce, która wyłoniła pretendenta. No i w walce, która też pokazała, no, jak mocnym zawodnikiem jest właśnie Tomek Romanowski, przynajmniej jeśli chodzi o tę stójkę. Finalnie zawiódł parter, tam dał się Tomek stłamsić i tę walkę przegrał, więc z jednej strony jest to lekcja, z której może wyciągnąć wnioski i to może mu pomóc w walce z Pietrzakiem, ale również jeśli Michał powtórzy to, co zrobił Patryk Kincl, no to jest w stanie tę walkę równie szybko wygrać. Pytanie, w jakiej formie jest Romanowski, czy coś tam trenował, czy jednak zrobił sobie przerwę, no bo to tutaj będzie istotne. Natomiast myślę, że dopóki ta walka będzie toczyła się w stójce, no to Tomka stać na wiele. Może nie ma za dużo nokautów na swoim koncie, ale jednak tych ciosów trzeba będzie się obawiać i na pewno jest zawodnikiem, który może Michała położyć do snów. Ostatnie dwie walki Crashera no nie były jego najlepszymi, zarówno w walce z Kaszubowskim, jak i Musajewem. No spodziewałem się troszeczkę więcej z jego strony, tym bardziej kiedy tak fajnie pokazał się w walce z Szymuszowskim, więc ciekaw jestem formy Michała i myślę, że te starcie jest tym, które może pokazać nam jego aktualną pozycję. Na pewno jest twardy, na pewno jest trudnym przeciwnikiem dla każdego, ale nas interesuje pewnie to, czy jest w stanie zdobyć pas, a nie czy jest w stanie wytrwać 5 po 5, więc musi zacząć te walki totalnie dominować, no i tutaj jest ku temu okazja. Nie zaskoczę się, jeśli wygra Tomek, bo on też jakby nie może sobie pozwolić na kolejną porażkę. Myślę, że jest w podobnym miejscu, w którym ostatnio był Andrzej Grzebyk, czyli przegrać kolejnej walki po prostu nie może, bo to mu zamyka drzwi do walki o pas, a myślę, że dłuższe przygotowania, przede wszystkim nastawienie się na walkę z Musajewem, czyli zawodnikiem mocno parterowym, no sprawi, że Pietrzak tej stójki jednak będzie unikał i może nie zakończy tego pojedynku przed czasem, ale wypunktuje go znacznie i po prostu wygra decyzją.
I tak tutaj to typuję, choć no chciałbym, aby ta walka zakończyła się przed czasem i aby faktycznie no ktoś z nich wyszedł bardzo dominująco z tego starcia. No i pojedynek wieczoru, czyli walka o pas Salahdine Parnasse versus Daniel Rutkowski. No tutaj na pewno trzeba docenić to, co potrafi Salahdine i ta jego ostatnia walka w jego wykonaniu była super. Już może coraz mniej pozwala sobie na jakieś takie śmieszne akcje podczas walki, bardziej w tych pojedynkach się skupia i to może nawet czynić go trudniejszym rywalem niż to było wcześniej. Ale też ta porażka z Torresem pokazała, że Salahdine nie jest niezniszczalny, że ma słaby punkt i naprawdę da się z nim wygrać, tak? To oczywiście nie sprawia, że teraz każdy będzie z nim wygrywał, ale to pokazuje tym najlepszym, jak mają z nim walczyć. I z pełną świadomością możemy powiedzieć, że z tego kalibru zawodnikiem jak Daniel Rutkowski, to Salahdine się jeszcze nie mierzył. Ja nie mówię, że będzie to łatwy pojedynek dla Daniela, choć może być. Myślę, że Daniel wie, że jeśli trafi naprawdę czysto, to jest w stanie powtórzyć to, co zrobił Torres, ale jeśli będzie też stricte szukał tego nokautu, no to też może go to właśnie zgubić i zostanie później rozpracowany, dlatego trzeba no bić mocno, ale przede wszystkim robić to, co zawsze się sprawdzało, czyli szukać tego parteru, bo to sprawi, że Francuz bardziej skupi się na obronie przed obaleniami, a to będzie dało się później wykorzystać właśnie do zadania tego mocnego ciosu, który może będzie tym ostatecznym. Styl Daniela moim zdaniem nie będzie leżał Saladinowi, ale oczywiście sam Daniel będzie musiał się trochę namęczyć, napocić, aby Francuza w tym parterze ułożyć, no bo on jest takim konikiem polnym, którego ciężko złapać, nawet jeśli się go złapie, to ciągle się wyrywa, więc na pewno będzie to ciekawie się oglądało, bo myślę, że naprawdę no ciężko będzie go tak zapaśniczo zgnieść, bo będzie się do tej stójki wyrywał, ale myślę, że to też będzie polegało na takim sprycie, tak? Ten, kto będzie miał ciekawszy pomysł w danej chwili, ten będzie właśnie tę przewagę zyskiwać, tak? A jeśli pojawi się okazja, aby zaryzykować, no to ten, kto z tej okazji skorzysta, myślę, będzie w stanie tę walkę wygrać. Może nie jakimś mocnym ciosem w przypadku właśnie Saladina, bo on jakby takiego stricte bardzo mocnego ciosu nie posiada, ale jakieś poddanie też jest w stanie na pewno wyczarować. Dla mnie faworytem jest Daniel Rutkowski. Wiadomo, że walka jest bardzo trudna, ale Daniel od tylu walk nie zawodzi, więc myślę, że i tym razem będzie zwycięski. Chciałoby się zobaczyć knockout w jego wykonaniu i tego mu życzę, ale chyba najbardziej logicznie będzie postawić na zwycięstwo poprzez decyzję.
No i to chyba tyle na dziś. Oczywiście jestem ciekaw waszych typów, przemyśleń odnośnie zbliżających się walk, więc komentarze do waszej dyspozycji. Ja wam bardzo dziękuję za wysłuchanie. Zachęcam do zobaczenia mojego ostatniego filmu. No i standardowo łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Słyszymy się niebawem w podsumowaniu, więc do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć!